Siemano, dzisiaj będę z moim bratem yy, próbował ukraść coś na filmiku. Wiem, że dawno mnie dzisiaj na, na publiku, nie na filmiku, dawno mnie nie było. I pró- no chcę nagrać jakiś specjal, trochę będzie, mam mocny mikrofon, więc ogólnie na, nie narzekajcie na dźwięk myszki. Ona jest dosyć, jest mega cicha, od razu mówię, a ten mikrofon łapie wszystko. On ła- złapie chyba nawet dmuchnięcie, postaram się. Dobra, ale nie to! Będziemy podczas tego shortsa próbować zdobyć jakiegoś fajnego brainrota. A jak się nie uda, no to trudno. Yy, no to coś, coś wykom... To, yy, to powiem, że od razu mamy konkursik. Yy, konto nie dołączy, nie wiem dlaczego, bo jest jakiś problem mamy z tym kontem, gdzie jest brainrot do wygrania. Ale mamy do wygrania ogólnie tego. Mm, Do wygrania mamy Tung Tung Sahura cztery i pół miliona. No i mam nadzieję, że będzie spoko do wygrania. To widzimy się, jak może coś uda nam się na publiku zdobyć. Niestety nie udało nam się nic zdobyć, ale no nagroda niestety, be- no nagroda, nie wiem, czy niestety, niestety, ale taka mini kara. Chociaż dla mnie to nie jest kara, bo to takie gówno dołożymy do ten, yy, do, znaczy gó- do głównej nagrody i teraz będą dwa brainroty. I w- że, ale żeby je zdobyć, trzeba suba, lajka i komentarz ze swoim nickiem. Ja się dodam do znaj. No i wtedy będziesz musiał ten, i będziesz musiał yy, zdobyć, będziesz musiał mnie, mnie przyjąć, dołączyć do mnie na prywata. Obiecuję, możesz nawet bez brainrotów, ja nie skamuję. Obiecuję, nie skamuję, nie jestem jakimś skamerem najgorszym z Indii. No i zdobędziesz sobie tego brainrota, będzie super i, i dodatkowym brainrotem jest Los Jobsitos i jeden przecinek osiem miliona. No to do zobaczenia. Może ty wygrasz, do zobaczenia. Może jak będziesz, mia- jak będziesz miał Discorda, możemy się zgadać na Discordzie. Elo.